Siemano, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, robię wielki test. Jako że jestem... Mam jeszcze drugiego, więc jako że jestem rasowym budowlańcem, to nagrywamy normalny film. O, ciekawe to coś. Jako że jestem rasowym budowlańcem, to dzisiaj robimy test butów. Uwaga. Z blaszką, one mają blaszkę. O kurde, ale się wali. One mają blaszkę. Więc jak się walnę w palce, to nie powinno boleć, chociaż ta blaszka jest dosyć krótka. Ale dobra, zobaczymy, jak to będzie, więc... Dobra. Także ten, mam już te buty. No. Jest różnica trochę. No, także... Dobra, jak widać, tak wyglądają buty. Trochę się boję tego, jak to faktycznie może wyjść, bo... No jednak jest różnica, chociaż pięta nie powinna mnie boleć, tak samo jak czubki palców, chociaż jak walnę sobie tym palcem w metal, to też boli. To zapraszam. Dobra, na początku whipek.
Nie, for real się wyłączyło.
Dobra, whipek. O, dostałem tym w oko, jak leciałem. Dobra, to teraz double whipek, jakiś tam kilka coś. Dobra. Dobra, kamerzysta mnie zostawił, więc robię sam. Robię kickle. Wow. O, dobra. Pierwszy siadło. O dziwo. O dziwo z pierwszej. Teraz. A to co na kask wezmę w sumie. Dobra, teraz kask. Quarter jakiś, może ten średni. O. Kurwa. Jak oceniałeś moje buty? Zajebiste. Słuchaj tego. Z blaszką. Dobra, teraz średni quarterek.
Fuck. Ale pięty nie bolą. Dobra. Jakiś teraz przejazd. Ej, zrobię dwa whipy flat na tym. Dobra, zrobiłem, kurde, tak. Za pierwszą próbą zrobiłem, kurde.
Ufa, ufa.
Co? No dawaj, wyżej wyskocz.
Ja nisko robię.
No to wyskocz. No prawie.
To złapać jeszcze, nie?
Szybko, szybko taki cinematic. No, prawie.
Ale mówię ci, wykleiłem normalnie.
No tak, no widać. Nie, Andrzej co może nie tak, ale bardzo nie. Dobra, no i z pierwszej. Dobra. Heel flat. Dobra, generalnie... O. Dobra, generalnie to... Dobra, ogólnie to tak. Jeżdżenie nawet spoko. Nie narzekam. Chociaż, mówię, tak niewygodnie trochę jest, bo one są ciasne, znaczy ciasne. Nie regulują się tak fajnie do stopy, jak na przykład moje podacze Superstary. Ale ogólnie spoko, jakby ślizgałem się mega, ale to może dlatego, że po prostu chodziłem po tym, po pyłu stynku, więc no, także co chcesz jeszcze powiedzieć na koniec?
Że polecam kanał, subskrybujcie.
Ale dobrze powiedział, więc wbijajcie, siema. Co chcesz jeszcze powiedzieć?
Że nie polecam kanału, nie subskrybujcie. A na Igieta to w ogóle nie ma co wchodzić, gówno straszne, okropne, naprawdę.